Tutaj jestem na drodze do Suraża. Dzisiaj pokażę Wam okolice, jak to wygląda. Z Białegostoku do Suraża. Zrobię parę fotek. Do zobaczenia później. No, jestem w trasie do Suraża. Zostało około piętnastu minut. To jest niedaleko. Jest to ładne miejsce nad Narwią. Suraż. Mam plan także dostać się do Doktorc, ale nie wiem, czy dostanę się. Zobaczymy od, od sił, czy mi wystarczy. Pogoda jest wieczna, ale jest całkiem ciepło i słonecznie. Tutaj koło rzeki zatrzymałem się. Tutaj jest jakiś mostek, jakiś jest rozlewisko. Teraz pokażę wam tutaj z tyłu za mną. Tutaj już jestem w Surażu. Tam z tyłu jest kościółek. No jest rzeka Narew, płynie. Bardzo ładna pogoda. Kościółek tam w dali. Rzeka Narew dalej płynie w tą stronę. Chłopcy sobie pływają na kajaczkach. Fajnie.
Nie wiosłuj, niech one wiosłuje. Patrz, on mądrzejszy wiosłuje.
Witam. Tutaj jestem w Surażu. Przeszedłem rzekę. Przeszedłem rzekę. No, za mną jest kościółek, nie wiem jaki, później mogę napisać, co za kościółek. No i tutaj jest ładny teren. Jest rzeka Narew. Ładne domy są. Ludzie są bardzo szczęśliwi, tak mi się wydaje. Rzeka aż płynie w tamtą stronę do Doktorc. Pogoda dopisała, jest fajnie. A teraz pokażę, co tutaj jest ciekawego. Rzeka Narew, tam coś niebieskie płynie. Stoi tutaj na takiej górce. A mój rower leży. A mój dwie moje aparaty. Ptaki śpiewają, możecie posłuchać.
Tam w dali stoją ludzie, spotkali się, pewnie wszyscy się znają, bo to mała wioska Suraż. Zejdę w dół, lepiej. Troszkę wieje, ale damy radę. Tutaj jestem, już jakieś zawyki minąłem. Już się zbliżam do doktora. Ja tutaj, kiedy byłem mniejszy, to przyjeżdżałem na wczasy. Jeszcze moja mama pracowała w zakładzie i tutaj były kolonie organizowane. Kiedyś za komuny, pamiętacie, było dużo takich miejsc. Tak byłem, to był mały koszt. To jak byłem mniejszy, to z... najeździłem się tam, gdzie było możliwe. Tylko za granicę nie potrzeba było. Jeżeli ktoś chciał jechać do N R D, to musiał ktoś z rodziców być w P Z P R. Moja matka nie była. Zobaczcie, jak tu pięknie. To po prostu fantastycznie. Warszawiacy zazdroszczą dla nas. Gdybym miał możliwość i pieniądze, to bym tutaj kupił gdzieś w pobliżu. O, takie domki tutaj są. Nie wiem, może można wynająć. Pusto. No i tak to wygląda tutaj. Jest coś, doktorstwo się zmieniło. Kiedyś było trochę inaczej, było chyba głębiej. Dzisiaj tam jakiś rybak stoi. Nie wiem, czy zobaczycie. Tam jakiś stoi, nie? Pokażę ci teraz, jak mój rower wygląda. Rower takiego to jest um, Scott. To jest trekkingowy rower, ale to ale to ten, ale ja jeżdżę nim po lesie i po asfalcie, jest bardzo dobry. No co ja te noszę? No mam butelkę na picie, tam suplement jakiś doleję, tutaj mam nawigację, czyli komórkę, tam jak coś się zgubię. Bardzo dobre światełko mam. Bardzo mocno świeci. Eee, co tutaj jeszcze? A torba, no i torba taka z dwóch stron. Co takiego? No i w tą torbę wszystko, tak ono to wygląda. Torba wszystko tutaj wkładam. Tu jedzenie wkładam, składam e, aparaty fotograficzne. Wszystko tam się zmieści, nie? Co jest potrzebne na drogę.
Zobaczcie, gdzie mnie nawigacja poprowadziła. Gdzieś przez pole. <laughs> To co zrobisz? Widziałem tu fajnego ptaka kolorowego. Nie wiem, jak to się nazywa, ale bardzo kolorowy. Fajny. Ja tutaj bez nawigacji nigdy bym nie wiedział o tej drodze. Mam nadzieję, że prowadzi mnie w dobrą stronę. Zobaczcie, ludzie mają pola. A my się musimy gnieździć, kurde. To niesprawiedliwe. A my musimy się gnieździć w blokach.